No nie na zakupy przyszedłem, nie? Tylko dorobić godzin. I tak się dorabia po godzinach na marzenia swoje. Pchając wózek ze śmieciami, można zarobić na wszystko. Ja wiem, że nie ma nic ciekawego w wyrzucaniu śmieci, ale chcę wam pokazać, że no nie zawsze jest pięknie i się wszystko ogarnie. Ale jak płacą, co mam w ogóle powiedzieć? I to wszystko kurwa jebie i się klei. I jedyne co mnie trzyma przy życiu, to myśl, że ty, jest beka, bo poszedłem wyrzucić śmieci w nowym miejscu i się chyba zgubiłem, nie? Totalnie <laughs> nie wiem jak. Tu? Tu? No a teraz to już w ogóle nie wiem. No ale płacą mi na godzinę, to nie jest najgorzej. <laughs> No znalazłem windę. Ale dzisiaj jest zapierdol. 14-godzinna zmiana. Yes? One cup. Yes, right. It's for you. Thank you. 14-godzinna zmiana. Kończę o 22. O 6 zaczynam następną w drugiej kawiarence. No a potem już w ogóle nie pracuję. W ogóle nic nie będę robił, tylko zajmę się czym chcę. No wiadomo, czym się zajmę, no. Będą jaja. Yes? Milk, of course.
Hey, sir? No i tak się żyje, nie? W Anglii. Za funty. I wszyscy ci ludzie zapłacili za przejazd, nie? Każdy z nich nie dojedzie. Próbujemy.
Ladies and gentlemen, this train is now getting ready to depart. There's another one right behind this one. Mind the doors, please. Mind the closing doors.
This is Mile End. Change here for the District and Hammersmith and City lines. This is a Central.
I tak codziennie. Codziennie. Wracam do domu po 14-godzinnej zmianie, zjebany. Będę używał windy dla inwalidów, żeby wyjść ze stacji, która prowadzi już za bramki, czyli nie muszę się odbijać biletem. Dzisiaj jest ostatni dzień, 18 marca mojej pracy. Nie mam strasznego kaca, bo wczoraj był St. Patrick Day. My Polacy bardzo lubimy Irlandczyków, a jeszcze bardziej lubimy się napierdolić. Jak była okazja, to się napierdoliłem. I teraz będę zdychał 12 godzin. Ale ostatnie 12 godzin, to mogę. O, będę tęsknił za tą pracą. Jeszcze trzeba parę kanapek zrobić, żeby pojechać do Dubaju. No to tak wygląda metro w Dubaju. <laughs> Jest trochę różnica między londyńskim. Ostatnie kawy.
Normalnie. Zaraz się spali ta kamera. No. Ale jak ma się spalić, to niech się spali w Londynie, a nie przy 35 stopniach w Tajlandii, czy nie wiem, gdzie będę. Today with soup. Do you now remember the name of the soup?
Is a leek and potato.
Leek and potato soup. Right.
The lady wants one or no?
Leek and potato? What is this?
Is a leek is one veg easier than
Liquid potato or what?
Leek potato.
Leek, I don't know what is a leek.
Leek and potato. Leek is a veggie. I don't know.
Veggie, something green?
Yeah.
Okay.
Green or white?
It should be wheat and potato. Huh?
You know what? English people, they are stupid.
Yeah. <laughs> They are crazy, crazy. <laughs> I wish we'd have some games here.
Maybe this one is there and listen what I said.
Hello, sir.
Which soups do you have?
Today we have leek and potato soup.
Leek and potato.
Yeah, vegetarian.
Okay,
It's something vegetarian. I just asked her because I don't something green inside.
Okay, no,
<laughs> So if you want, I can give you a try. Just try and
See if querem para experimentar.
Yeah. It's not a problem. Yeah?
Thank you.
Okay.
No, I do that. That's okay.
No, please give a try.
No, no.
Give a try to customer.
You are a gentleman. Thank you.
<laughs>
So nice. Thank you so much.
A teraz jestem w Indonezji. 11 miesięcy później. Nadal tu. Ale będę gdzie indziej. <laughs> Cleaning. Deep cleaning time. Zaprosiłem kolegów do swojej pracy na ostatni dzień. To wszystko jest dobre, tylko out of date. Co wpierdalać? <laughs> Kurwa.
Bezglutenowe! Pozdrawiamy Marię! Tu powinniśmy teraz grać w pokera po pracy, nie? Albo w...
Bo to smakarki.
<laughs> Ja mam żetony, stary. Dzięki. Ten lokal jest do wygrania, nie?
Ten lokal jest do wygrania.
Wow. Well. No dawaj, na największą bramkę.
Tą dużą dawaj.
Na dużą.
Dobra. No. Tylko szybko.
To jest największa cebula. Trzech, no, na jednej karcie.
Po raz kolejny.
No, zawsze. No, Londyn. Ogień, dawaj. Yeah. Sick. Teraz Beniakina skleimy, co?